Śmierć piętnastolatka na obozie harcerskim. Zatrzymano dwie osoby. Pilny komunikat policji. W całej Polsce nie milknie echo tragedii, która miała miejsce w nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego lipca w miejscowości Wilcze na jeziorze Ośno. Piętnastoletni harcerz zmarł po tym, jak próbował zdobyć kolejną sprawność. W sprawie zostały zatrzymane dwie osoby. Policja wydała oświadczenie. Koszmar na obozie harcerskim. We wsi Wilcze doszło do tragicznych wydarzeń, podczas których zmarł piętnastoletni harcerz. Nastolatek w środku nocy, około godziny pierwszej, wraz z opiekunami udał się nad jezioro Ośno, aby zdobyć kolejną sprawność. Miał przepłynąć w mundurze i butach na drugi brzeg i rozpalić tam ognisko. Chłopiec chciał zdobyć kolejną sprawność harcerską. Był z opiekunem i ratownikiem W O P, powiedział Faktowi A S P. Sztab. Maciej Borowski z Komendy Powiatowej Policji w Wolsztynie. Akcja poszukiwawcza piętnastolatka. Opiekunowie harcerza, kiedy zauważyli, że zaczyna się topić, ruszyli mu na pomoc. Nie byli jednak w stanie wyciągnąć nastolatka z wody i zdecydowali się wezwać służby. Natychmiast rozpoczęliśmy akcję ratunkowo-poszukiwawczą, która trwała przez całą noc, do momentu odnalezienia ciała. Zlokalizowaliśmy je przy pomocy sonaru. Zwłoki wyciągnęli nurkowie ze specjalnej grupy z Kościana, przekazał Faktowi rzecznik prasowy Wielkopolskich Strażaków młodszy A S P Martin Halasz. Ofiarą okazał się piętnastoletni harcerz z bazy obozowej Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej Okręgu Dolnośląskiego. Zatrzymano dwie osoby. Śledczy po zbadaniu sprawy uznali, że chłopiec był w nieprawidłowy sposób asekurowany z łodzi. Nie zachowano w tym przypadku podstawowych zasad bezpieczeństwa. Działania policjantów skupiają się obecnie na gromadzeniu materiału dowodowego, który w najbliższym czasie zostanie przedłożony prokuratorowi prowadzącemu śledztwo. To prokurator zdecyduje o treści zarzutów, które zostaną przedstawione osobom odpowiedzialnym za to tragiczne zdarzenie, poinformowała policja. W sprawie zatrzymano dwie osoby, dowódcę drużyny i ratownika wodnego. Oboje w momencie zdarzenia byli trzeźwi.
Współpracujemy w tej sprawie ze służbami, by wyjaśnić wszelkie okoliczności zdarzenia. Zdecydowaliśmy o zakończeniu obozu, którego członkiem był piętnastolatek, a całej grupie zapewniliśmy pomoc psychologiczną. Dzieci wrócą do swoich domów już w czwartek, powiedział Super Expressowi H M Adam Paczyna, rzecznik prasowy Z H R.